Piątek, piątego marca właśnie rozpoczęły się Kaziuki Wileńskie. Panie dyrektorze, w tym roku w nieco innej formie.
Tak, no z racji zaistniałej sytuacji w tym roku skupiliśmy się na tej części handlowej. Nie mogliśmy zorganizować tych obchodów, które zawsze towarzyszyły Kaziukom, czyli występów artystycznych i, i kulturalnych. Też nie ma dorocznego takiego zjazdu Kazimierzy. Wiadomo, że też i gastronomia jest nieczynna. Także w tym roku są to głównie stoiska handlowe.
Jak widać, wystawców przyjechało dosyć sporo.
Tak, no mamy około trzydziestu stoisk. W tym roku są usytuowane wszystkie stanowiska na ulicy pierwszego Maja i kawałek tutaj na Placu Konstytucji. Jest też kilka stoisk na targowisku przed halą targową.
Co można tutaj kupić dzisiaj?
No, asortyment jest bardzo szeroki, jak to na Kaziukach. Jest trochę rękodzieła takiego typowego, ludowego. Kulinaria regionalne od miodów poprzez produkty nabiałowe, mięsa, więc w związku ze zbliżającymi świętami każdy znajdzie coś dla siebie oraz takich sporo typowo targowych stoisk od łapci przez obrusy, pościele, więc asortyment jest bardzo szeroki.
Dzień dobry. Przyjechaliśmy z miasta Łask. Reprezentuję browar Koreb, który kontynuuje sześćsetletnią tradycję warzenia piwa. Mamy tutaj produkty tradycyjne wpisane na listę produktów tradycyjnych. Są to piwo miodowe, piwo żywe, niefiltrowane, piwo ciemne, korzenne, piwo łaskie tradycyjne, mocne, pełne i kilka innych.
Który raz pan tutaj jest?
Jestem pierwszy raz na tym jarmarku tutaj.
I jak się panu podoba w Świdwinie?
Bardzo ładne miasto, bardzo dobra inicjatywa, miło się przebywa.
Co my tu mamy?
Mamy tutaj wędlinki swojskie, chlebki żytnie na zakwasie. Niestety już jest końcóweczka, ponieważ się wyprzedaliśmy, ale to są
Jak świeże bułeczki idą.
dokładnie tradycyjne wyroby z Podlasia.
Który pani raz przyjechała?
Oj, tutaj to już chyba siódmy, siódmy, ósmy rok. Dokładnie pan nie powiem, ale
Czy, czyli jest doświadczenie.
oczywiście.
I jak się pani podoba nasze miasto?
Ja, os- ja sama osobiście tutaj jestem pierwszy raz akurat, kto inny od nas był w tej miejscowości, aczkolwiek przyznam się, że jest całkiem sympatycznie. Fajne, spokojne miasteczko.
Przyjechali ludzie z różnych stron Polski. Mamy dwa takie nowe stoiska, piękne ozdoby wielkanocne i takie pływające świece. Budzą duże zainteresowanie. Piękne palmy mamy z Lubelskiego i, i, no i w ogóle cudowne fartuszki dla gospoś są piękne. W każdym razie jest różnorodność i ludzie są bardzo zadowoleni. Jesteśmy w okresie Wielkiego Postu, przeżywamy Kaziuki i zbliżają się święta wielkanocne, to ja pozwolę z tej, skorzystać z tej okazji i złożyć serdeczne życzenia radości i siły płynącej z istoty świąt wielkanocnych, obfitych łask i błogosławieństwa Chrystusa zmartwychwstałego. Życzę stołu wabiącego oko święconką, smacznego jajka, wymarzonego zajączka, mokrego, uzdrawiającego i zabezpieczającego od koronawirusa dyngusa. Długo oczekiwanych spotkań rodzinnych, chociaż w małym gronie, i radosnych śpiewów wesołego Alleluja.